Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Jak niemiecki czołg przeciwminowy trafił do Sowieckiego Sojuza, dziewiątego marca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej wojska niemieckie użyły ogromnej ilości różnorodnego sprzętu, który na samym początku inwazji na Sowiecki Sojusz przewyższał sprzęt produkcji radzieckiej zarówno pod względem ilości, jak i jakości. V S K F Z sześćset siedemnaście Minenraum. Obecnie historycy dysponują niezaprzeczalnymi danymi, że w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zachodnie granice kraju były praktycznie puste, chociaż Ministerstwo Obrony Narodowej niewątpliwie zrobiło wszystko, co możliwe, aby zmodernizować i uzupełnić wojska radzieckie o najnowsze modele czołgów i samolotów. Wojna z Niemcami, mimo złożoności produkcji, przyspieszyła rozwój y, przemysłu zbrojeniowego i wkrótce Sowiecki Sojusz, biorąc pod uwagę trudności, jakie przezwyciężył naród radziecki, zwiększył swój potencjał bojowy kilkadziesiąt razy. Los niemieckiego sprzętu wojskowego, który wpadł w ręce Armii Czerwonej jako trofea. Jednakże już wówczas osiągnięcia niemieckich inżynierów wojskowych wyróżniały się wysokimi parametrami technicznymi i jakością. Cenioną niemiecką punktualność rzeczywiście można było uznać za owocną, o czym przekonali się radzieccy inżynierowie, gdy po zakończeniu działań wojennych ogromną ilość różnorodnego sprzętu przewieziono do Sowieckiego Sojuza w formie trofeów. Witamy wśród cudzysłów zwycięzców trofeów. Wybrano kilka próbek do badań, ale większość sprzętu pokazano jednostkom wojskowym, gdzie pojazdy bojowe, zwłaszcza czołgi, wykorzystywano zgodnie z ich przeznaczeniem. I pod koniec walk w oddziałach pancernych Armii Czerwonej znajdowało się jeszcze ponad trzysta panter, lecz bliżej zwycięstwa liczba pojazdów bojowych zmniejszała się trzykrotnie. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w sumie było sto jedenaście czołgów, a po zdobyciu Królewca i Berlina na listach pozostało tylko sześćdziesiąt trzy sprawne egzemplarze. Pod koniec wojny pozostało, pozostały sprzęt rozdzielono pomiędzy poligony, skąd pewną liczbę czołgów przewieziono na poligony, aby wykorzystać je jako cele w strzelaniach bojowych.
Działo artyleryjskie cudzysłów Dora. Ponadto pe-, pewne pojazdy opancerzone znajdowały się jeszcze w krajach europejskich, między innymi w tak zwanym bloku wschodnim, Bułgarii, Czechach, a nawet Francji. Najwięcej jednostek znajdowało się w Czechach, gdyż właśnie tam Niemcy produkowali i naprawiali część czołgów. Francja to raczej nie było blokiem wschodnim, ale to już inna rzecz. Spośród stu sześćdziesięciu siedmiu pojazdów sześćdziesiąt pięć Panter było w wyjątkowym dobrym stanie i nadawało się do dalszego wykorzystywania jako broń bojowa. Dziedzictwo Teutonów, ale oprócz czołgów Niemcy mieli również sprzęt, który nadal budzi wiele kontrowersji i intryg. Na począ-, na samym początku drugiej wojny światowej Niemcy musieli rozwiązać problem z oczyszczania pól minowych. Wspólne wysiłki trzech firm Mercedes-Benz, Alkett i Krupp pozwoliły na opracowanie metody oczyszczania terenów z min przeciwpancernych, które stanowiły największą przeszkodę umoż-, uniemożliwiającą postępy wojsk niemieckich w operacjach ofensywnych. I tak jedy, yy, yy, ciągnąć włók. Hmm. I rozwój ten miał tajną nazwę kodową, cudzysłów Skorpion, a Niemcy y, planowali zmontować kilka takich pojazdów opancerzonych, których zadaniem miało być niszczenie min przeciwpancernych poprzez ich ściskanie i kruszenie. Istnieje kilka wersji dotyczących zdobycia niemieckiego trałowca przez żołnierzy Armii Czerwonej. Kolejny chyba. Według jednej z wersji pojazd pancerny został odkryty w rejonie walk pod Łukiem Kurskim, jednak istnieje również niepotwierdzony fakt, że Niemcy rzekomo porzucili cudzysłów Wunderwaffe okopaną w czasie odwrotu, a radzieccy żołnierze znaleźli ją zupełnie przypadkowo. Charakterystyka, charakterystyka techniczna trału przeciwminowego V S K Z F S Z sześćset siedemnaście N K sto jeden. Pod względem charakterystyki włok przeciwminowy wyróżniał się przede wszystkim wymiarami i cechami podwozia. Chyba rysunek techniczny. Przednie koło o średnicy dwóch metrów, które podobnie jak dwa tylne koła o średnicy półtora metra były niczym innym jak rolka, Rolkami wykonanymi z ciężkich ogniw, których grubość mogła wytrzymać obciążenia mechaniczne maszyny o masie wielu ton. Pod ciężarem trzydziestoośmiotonowego kolosa miny spłaszczyły się do postaci naleśników. Szerokość trzy przecinek sto siedemdziesiąt siedem metra i długość sześć i pół metra umożliwiały przejazd jednego pojazdu bojowego na jedno czyszczenie. Główną warstwę pancerza umieszczono na dnie miny, gdzie stal o grubości czterdzieści milimetrów chroniła dwóch członków załogi przed falą uderzeniową. Gdyby detonator miny został odpalony i mina eksplodowała. Powłoka włokowa była stosunkowo cienka, miała zaledwie dwadzieścia milimetrów, ale żubra usztywniające zapewniały niezawodność pojazdu, gdy poruszał się pod ostrzałem wroga. Jeśli chodzi o uzbrojenie, do kadłuba przymocowano zwykłą wieżę czołgową wziętą ze starego modelu Panzer jeden, który pozostał u Niemców, a na, jej, na niej zamontowano dwa karabiny maszynowe kaliber siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa milimetra. Kierowca mechanik odpowiadał za kierowanie trałem, dowódca czuwał również nad jego bezpieczeństwem i w razie potrzeby zastępował działo nowego. Na trałach zamontowano silnik Maybach H L sto dwadzieścia V dwanaście jako jednostkę napędową, który mimo kolosalnej mocy trzysta koni mechanicznej rozwijał prędkość zaledwie piętnaście kilometrów na godzinę. Powodem takiej powolności była oczywiście masa pojazdu opancerzonego. Dlaczego Niemcy odmówili masowej produkcji modelu trałowca? Mimo to, mimo pilnego zapotrzebowania na takie modele trałowców, wojsko niemieckie rozważało projekt Alect V S K F Z sześćset siedemnaście N K sto jeden, bo taka była pierwotna nazwa trałowca, jako nieudany i mało obiecujący w eksploatacji. Alect V S K F Z sześćset siedemnaście N K sto jeden. Pierwszym i Pierwszym i tak naprawdę głównym problemem była obecność martwych stref, jakie pozostawały po sobie włoki.
Przednia koła, które były szeroko rozstawione na boki, pozostawiały przerwę wynoszącą sześćdziesiąt trzy centymetry podczas przejazdu przez pole minowe, co w rzeczywistości stanowiło aż czterdzieści procent niebezpiecznej strefy rozminowanego obszaru. Pojazd opancerzony okazał się również podatny na uszkodzenia podczas poruszania się. Nisko zamontowana wieża i wysokość kół ograniczały widoczność kierowcy podczas poruszania się. Aby w jakiś sposób kontrolować poprawność trasy, dowódca trałowca musiał znajdować się poza wieżą, co samo w sobie było niedopuszczalne w, w trakcie działań ofensywnych. Po przeprowadzeniu testów bojowych i stwierdzeniu, że trałowiec jako pojazd bojowy nie nadaje się do wykorzystania w, w działaniach ofensywnych, niemieckie dowództwo podjęło decyzję o zaniechaniu dalszej produkcji tego modelu. Olbrzym, imponujący swoimi rozmiarami, okazał się bezużyteczny, a sama idea stworzenia sprzętu takiego formatu była utopią. Niemcy nie chcieli nawet zniszczyć cudownej maszyny i porzucili ją na jednym z pól bitewnych. Po przejęciu Włoka przez wojska radzieckie, radzieccy naukowcy po dokładnym przestudiowaniu modelu Włoka w swoim raporcie z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku potwierdzili również, że taki sprzęt nie nadaje się do warunków bojowych. Jednakże Włoka nie, nie przetopiono, jak to się stało z setkami niemieckich pojazdów, które uznano nie, za niezdatne do dalszego pokojowego użytku. Władze radzieckie podjęły decyzję o przeznaczeniu pojazdu jako eksponatu bojowego do jednego z muzeów w kraju, gdzie znajduje się ono do dziś. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zo.